Cześć, to ja, kręgosłup Szymona. Szymon zaprosił mnie dziś do zespołu szkół numer osiem w Bydgoszczy, gdzie trwa Dzień Prostego Kręgosłupa. Przy okazji podpowiem wam, jak dbać o mnie, żebym wam służył przez długie lata.
To może opowiedz nam pokrótce, co się dzisiaj tutaj działo.
Dzisiaj w naszej szkole obchodziliśmy Wojewódzki Dzień Prostego Kręgosłupa i dzieci z poszczególnych klas trzecich, czwartych i piątych wykonywały różne konkurencje, po czym po zsumowaniu wszystkich punktów otrzymały medale, nagrody, a w klasyfikacji generalnej otrzymali puchary.
Cześć, jak masz na imię?
Szymon?
Myślisz, że masz prosty kręgosłup?
No nie wiem, sprawdź.
Chyba ma.
Szymon zaprosił mnie dziś, swój kręgosłup, na wędrówkę po klasach. Dziś odbędzie się ważenie tornistrów. Zobaczmy więc, ile waży plecak Szymona. Waży sześć kilo. Oj, oj, Szymon, nie dbasz o mnie. Prawie sześć kilo. Coś czuję, że to będzie ciężki dzień.
dwudziestego piątego marca dwa tysiące czternastego roku w naszej szkole odbył się Dzień Lekkiego Tornistra. W tym dniu ważyliśmy tornistry naszych uczniów. W sumie zważyliśmy sto dwa tornistry. Okazało się, że większość uczniów wie, jak prawidłowo zapakować swoje plecaki do szkoły. Spośród stu dwóch uczniów tylko siedemnastu miało za ciężkie tornistry, znacznie za ciężkie. Były to przepakowane plecaki, ale również same bagaże były w sobie ciężkie, także uwaga dla rodziców, kupujemy lżejsze tornistry. Dziękuję bardzo.
Wojewódzki Dzień Lekkiego Tornistra? Chyba nie.
Ależ to był ciężki dzień. Co robić? Już wiem. Zaproszę swoje znajome kręgosłupy, żeby się zrelaksować. To znowu ja, kręgosłup Szymon. Dzisiejszy dzień Szymon postanowił spędzić aktywnie z rodziną. Już nie mogę się doczekać. Zobaczmy więc, co dzisiaj dla mnie przygotował.
Czy może pani powiedzieć, co tutaj się dzieje?
Dzisiaj dwudziestego ósmego marca, czyli Wojewódzki Dzień Aktywności Rodzinnej i postanowiliśmy dzisiaj zorganizować w szkole zabawy sportowe dla dzieci i rodziców. Zaprosiliśmy właśnie rodziców, zaprosiliśmy ciocie, wujków, babcie nawet i zorganizowaliśmy tutaj wspólne zabawy ruchowe, żeby pokazać, że wiosna to czas aktywności rodzinnej, ruchowej i spędzania tego y, i pro, sposób proponowany przez nas to sposób, który pokazuje, że możemy bawić się wspólnie razem z dziećmi, nie tylko grając w gry planszowe, ale również bawiąc się ruchowo.
Jak się nazywasz i ile masz lat?
Y, Nazywam się Konrad, y, mam sześć lat.
Co cię tutaj dzisiaj sprowadziło?
Y,
Zawody sportowe. Dzie- dzień, dzień, yy, wojewódzki dzień sportowy dla całej rodziny. I w związku z czym z synem, jako rodziną, przyszedłem reprezentować szkołę, żeby pokazywać zabawy dla rodziców.
Szymon uczestniczył w dniach szkoły w ruchu. Ja, jego kręgosłup, jestem z niego bardzo zadowolony, ponieważ porzucił swoje stare nawyki. Szymon, dzięki i tak trzymać!
Były to Wojewódzkie Dni Szkoły w Ruchu. Teraz ruch należy do ciebie. Pozdrawiam, twój kręgosłup.